Polska nie otrzyma w najbliższym czasie jednego z najważniejszych materiałów dowodowych, jakim jest wrak samolotu. Nie wiemy też, w jakim czasie to się dokona i w jakich okolicznościach, czyli jakie warunki muszą być spełnione, aby ten materiał dowodowy został i własność Polski, własność Rzeczpospolitej została nam przekazana. Co więcej, jest dosyć kuriozalne uzasadnienie takiej sytuacji. Przedstawiciel tak zwanego Międzynarodowego Komitetu Lotniczego stwierdził, że ten wrak został zniszczony, pocięty, po to, żeby go na płycie lotniska zrekonstruować. Dokument, który nam przekazano, jest raportem. Tak bym to streścił. Taki raport, jaka rekonstrukcja. Pan przedstawiciel Międzynarodowego, tak zwanego Międzynarodowego Komitetu nie ustosunkował się do losu czarnych skrzynek. Nie wiadomo kiedy i w jakich okolicznościach zostaną nam przekazane czarne skrzynki pozostające w polską własnością. Wydaje się, że sporządzenie obiektywnego, obiektywnych, wyczerpujących odpowiedzi i uzupełnień na raport tak zwanego Międzynarodowego Komitetu nie będzie możliwe.